Siemano. Normalnie mamy teraz jakiś trochę kreskówkowy październik, bo ostatnio był odcinek o Walaszku, twórcy kartonów, a dzisiaj wrzucimy sobie na ruszt Simpsonów, czyli najdłużej nadawany animowany serial w historii, bo premiera miała miejsce w 1989 roku. W ciągu 36 lat powstało niemalże 800 odcinków i skłamałbym mówiąc, że widziałem je wszystkie. Widziałem może mniejszą połowę połowy połowy, ale nie zmienia to faktu, że mimo to uważam się za wystarczająco kompetentną osobę do przejrzenia memów z tego uniwersum. A przy tak długim czasie trwania nadawania powstało ich sporo, bo chyba każdy z nas prędzej czy później natknął się na Simpsonów i być może kojarzy najsłynniejszą teorię spiskową, że ta animacja przewiduje w swojej fabule przyszłość i wydarzenia ukazane w serialu po kilku latach mają miejsce w naszym realnym życiu. Czy to prawda? No na 100%, ale wytłumaczę wam, jak się to zaczęło. Ale najpierw chwileczkę o fabule, nie będziemy się tu za dużo rozgadywać. W dużym skrócie jest to opowieść o przeciętnej amerykańskiej familii w krzywym zwierciadle. Głową rodziny jest Homer, ociężały na ciele i umyśle chłop, którego hobby to picie piwa, jedzenie pączków czy oglądanie telewizji. Jest żonaty z Marge, tą inteligentniejszą połową małżeństwa, która ma wielką trwałą na głowie. Mają oni trójkę dzieci, łobuza Barta, Julkę z Twittera przed czasami Twittera Lizę oraz niemowlaka Maggie. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że są to imiona najbliższej rodziny samego twórcy, Matta Groeninga. Mieszkają oni w miasteczku Springfield, które zamieszkiwane jest również przez setki innych postaci, które ze względu na ogromny czas trwania serialu zostały mocno rozbudowane i nie będziemy się tu jako tako na nich skupiać. Wspominany pomysłodawca i twórca, czyli Groening, 2 lata przed premierą tworzył krótkie kreskówki z tymi bohaterami dla telewizji Fox, co na tyle spodobało się tej wytwórni, że zamówili oni cały pierwszy sezon. Simpsonowie stali się niezwykle popularni jako generalnie pierwsza mocno mainstreamowa kreskówka dla nieco starszych odbiorców. Mówię nieco starszych, bo jednak Simpsonowie to serial mocno grzeczny, porównując go do dzisiejszych animacji dla dorosłych, dlatego na przestrzeni swojej emisji mógł zdobyć popularność w grupie wiekowej mniej więcej 10-12 lat z racji, że pojawiają się tam nieco ostrzejsze żarty, choć oczywiście dla osób w tym wieku większość motywów tego serialu i satyra na otaczający nas świat jest dosyć niezrozumiała. Jeśli chodzi o memy, to mamy do czynienia tutaj z klasyką, czyli z każdego kadru można zrobić jakiś mem, ale przyjrzymy się tutaj tym najpopularniejszym. Zacząć na pewno należy od tego, że rzekomo Simpsonowie przewidują przyszłość. Dlaczego? Wszystko zaczęło się w roku 2006, kiedy niejaki Hui na forum poświęconym teoriom spiskowym, które nazywało się Loose Change, wrzucił kadr z odcinka z Simpsonów z roku 1997, kiedy Lisa trzyma gazetę, której to okładka sugeruje atak na World Trade Center, który nastąpił dopiero 4 lata później. 11 września to jeden z tych tematów, który dostaje najwięcej różnorakich teorii, pewnie sporo z nich znacie i tutaj niby Simpsonowie wiedzieli o tym wcześniej. W roku 2009 College Humor wypuścił artykuł z momentami, które wydarzyły się w serialu i miały miejsce w życiu realnym, aczkolwiek pojawiały się nieco bardziej realistyczne wydarzenia. Na przykład w Simpsonach pojawił się news o tym, że Grecja zbankrutowała na 2 lata zanim się to wydarzyło. Bardzo popularna teoria dotyczy także tego, że oni wiedzieli o tym, że Donald Trump zostanie prezydentem. W odcinku z roku 2000 Bart przenosi się w przyszłość, gdzie Lisa jest przywódcą USA i okazuje się, że jest ona następczynią Donalda Trumpa właśnie.
As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump. How bad is it, Secretary Van Houten?
We're broke.
The country is broke? How can that be?
Po tym jak Trump faktycznie został prezydentem w roku 2016, to internet zainteresował się tym tematem i zaczęli tworzyć własne teorie, jednak z pewnymi przekłamaniami. Otóż pojawiło się sporo kadrów ze startu Trumpa na fotel prezydenta, że niby już w roku 2000 przewidzieli kampanię pomarańczowego władcy, ale tak naprawdę większość tych screenów czy całych fragmentów serialu pochodzi z odcinków z roku 2015, kiedy Trump był już kandydatem republikanów, więc była to po prostu aktualna parodia jego kampanii. Ciężko więc mówić tu o jakimś przewidywaniu przyszłości, chociaż ukazana mapa z wynikami wyborów w poszczególnych stanach całkiem sprawdziła się z prawdziwością. W związku z tymi teoriami zaczęto naciągać różne wydarzenia, że niby wydarzyły się w Simpsonach wcześniej, ale na ogół są to dosyć mocne fikołki albo wprost tworzenie fejków, jak niby przewidzenie śmierci królowej Elżbiety II, co powstało po prostu poprzez zmianę daty. No ale fani serialu i memiarze mają używanie z prostego powodu. Ogrom odcinków sprawił, że w Simpsonach było już niemalże wszystko. I tego dotyczy kolejny mem Simpsons did it, czyli Simpsonowie już to zrobili. Pojawiło się to po raz pierwszy w odcinku South Parku z roku 2002, kiedy alter ego Buttersa, czyli profesor Chaos, chce zniszczyć cały świat, ale okazuje się, że każdy jego pomysł był już wcześniej pokazany w Simpsonach.
Uh-oh, Simpsons did it! Simpsons did it!
No! No!
Simpsons did it! Simpsons did it!
Ah!
Don't have a cow, man.
Oh, sweet Jesus!
Możemy pomyśleć o dowolnej rzeczy i ona pewnie już wcześniej pojawiła się w tej animacji. Widzę tutaj pewną korelację z Kiepskimi, gdzie w tym uniwersum też już wszystko miało miejsce, również ze względu na ogrom odcinków. Chociaż sobie tak myślę, że chyba w Simpsonach nigdy nie próbowali kisić ogóra. Kolejny popularny mem, który często widzicie, to grupa bohaterów z serialu, którzy patrzą na dwie walczące ze sobą małpy. Kadr ten pochodzi z odcinka z roku 2007 i używa się go, żeby wyśmiać kłótnie w internecie, że ci normalni ludzie patrzą na takich kłócących się ludzi i cisną sobie z nich bekę. Żeby z kolei pokazać naszą samotność, to użyto tutaj fragmentu z odcinka z 1994, kiedy Homer dostaje zakaz wstępu do swojego ulubionego baru i szuka nowej speluny i w związku z tym ląduje w barze dla lesbijek. No jako chłop nie może się tam jako tak odnaleźć i siedzi przy ladzie samotny, wpatrzony wprost przed siebie. Pozostając w temacie baru, to często także przewija się mem, jak Moe wyrzuca z knajpy Barneya, który nagle pojawia się za jego plecami. Tego kadru używa się, żeby pokazać, jak to próbujemy pozbyć się jakiegoś problemu, a on i tak do nas wraca. Powiedziałbym, że niby to jest prosty mem, ale taki mocno nihilistyczny, pokazujący trud naszego życia. Za to właśnie tak kochamy memy. Podobnie jest z tym, jak Homer znika w krzakach. W odcinku z roku 94 Homer wychodzi z krzaków, żeby zaprosić do siebie swoich sąsiadów, lecz kiedy oni nie chcą, to ta głowa rodziny wraca z powrotem do krzaków. Jest to też często używane jako reaction gif, kiedy jesteśmy w jakimś temacie albo na jakiejś stronie w internecie i po prostu chcemy z niego zniknąć. Co ciekawe, to mem ten stał się na tyle popularny, że w 30. sezonie tego gifa Homer wysyła Lizie na telefon. Taka niemalże Simpsonowa incepcja. Popularnym kadrem Simpsonów, który używa się do rozpoczęcia gównu burzy w internecie, jest ten z roku 2001, kiedy Liza tworzy prezentację. W roku 2018 na Reddicie rozpoczęto tworzyć takie memy z córką Homera, która wyświetla na ekranie jakąś kontrowersyjną tezę. Z serialu tego pochodzi również trochę określeń, które znalazły swoje odniesienie w popkulturze, jak na przykład słynne doch Homera. Ale tutaj chyba najlepszym przykładem, o którym warto powiedzieć, jest flanderyzacja, gdzie nazwa ta odnosi się do sąsiada Homera, Neda Flandersa. Ned, wyglądający jak Walter White w pierwszym sezonie Breaking Bad, to taki stereotypowy, życzliwy i wierzący w Boga sąsiad. Z czasem trwania serialu jednak stał się on swoją własną karykaturą, a jego cechy takie właśnie jak bycie chrześcijaninem i przykładnym ojcem zostały bardzo mocno wyolbrzymione. I na tym właśnie polega flanderyzacja w pozostałych serialach czy seriach filmowych. Przykładem flanderyzacji jest na przykład Joey z Przyjaciół, którego widzowie pokochali za to, że był takim mniej rozgarniętym chłopem, więc w kolejnych sezonach zrobiono z niego totalnego idiotę. Albo też Kelly Bundy początkowo przedstawiała cechy niezbyt rozgarniętej nastolatki, a z czasem wyjęto jej mózg i wsadzono na to miejsce fistaszka. Albo półfistaszka. Obecnie Simpsonowie są cały czas tworzonym serialem, chociaż już nie tak popularnym jak kiedyś. Sam Groening zaczął tworzyć swój produkt poboczny, jakim jest na przykład Futurama, i nie trzeba chyba być specem od animacji, żeby zobaczyć tę samą kreskę. Przerabianie różnych postaci, czy to fikcyjnych, czy prawdziwych na te Simpsonowe, to znany zabieg w internecie. Ja osobiście przyznam, że nie jestem jakimś wielkim fanem tego serialu, czasem obejrzę, ale nigdy specjalnie się nim nie jarałem. No a będąc dzieckiem, nie miałem kablówki, więc mogłem tylko słyszeć o jakichś śmiesznych i wulgarnych na tamte czasy dla nas akcjach z opowieści kolegów.
Nie zmienia to faktu, że czasem obejrzę jakiś losowy odcinek i w kategorii seriale animowane dla dorosłych umieszczam Simpsonów wyżej niż Family Guy, ale na pewno niżej niż South Park. Chociaż, co ciekawe, to te dwa seriale doczekały się ataku politycznej poprawności na swoją produkcję. W Simpsonach dotyczyło to Apu, czyli właściciela sklepu, który jest pochodzenia hinduskiego. Oryginalnie jego głos podkładał zawsze Dan Castellaneta, czyli aktor, który wcielał się też w Homera i szereg innych postaci. Zawsze udawał on przy tym stereotypowy hinduski akcent. Wszystko było dobrze do roku 2017, kiedy uznano, że to rasizm wobec Hindoamerykanów i że głosu tej postaci nie może dalej podkładać biały aktor. Twórcy byli trochę w kropce i żeby już nie prowokować wojowników politycznej poprawności i nie podpaść też fanom, którzy wkurzyliby się, że nowy głos Apu brzmi inaczej, to od tego momentu jego postać nie tyle została usunięta, co pojawia się epizodycznie i w ogóle się nie odzywa. W South Parku z kolei mamy postać Tokena, jedynego czarnoskórego ucznia klasy głównych bohaterów. Jego imię to właśnie żart sam w sobie, ponieważ Token nawiązuje do wsadzania do obsady czy do swojej firmy osoby z mniejszości, po prostu żeby ktoś był i on jest wtedy takim tokenem. Jednak w roku 2022 uznano to za rasizm i jego imię oficjalnie zmieniono na Tolkien. Trochę mnie to w sumie dziwi, że twórcy South Parku temu ulegli, bo generalnie serial ten jest mocno antyrasistowski. To znaczy wiem, jakie tam żarty się pojawiają, ale jednak one zawsze stawały w obronie tychże mniejszości. No ale dobra, to nie materiał o South Parku czy politycznej poprawności, więc może już skończmy, wybaczcie. Dajcie znać w komentarzach, czy wy lubicie Simpsonów i czy może należycie do tych osób, które obejrzały wszystkie odcinki. No, a oczywiście w tle leci gameplay z gry Simpsons Hit and Run z roku 2003, która jest grą typu podróba GTA. W sumie szkoda, że nigdy Klocuch jej nie zrecenzował. Do widzenia Państwu.
Push it to the limit. Walk along the razor's edge. Don't look down, just keep your head.